Cześć, dzień dobry, witamy się z Wami bardzo serdecznie w nowym dniu. Tutaj już drugie śniadanie wchodzi w grę, pierwsze zostało wchłonięte, siczku zaliczone, a teraz, no teraz tak na zdrowo, tamaminki, tamaminki, marcheweczka. Ja uciekam się ogarnąć i widzimy się za chwilę.
No i tak, moi drodzy, wczoraj nie zdążyłam, <clears throat> a w zasadzie już mi się nie chciało, więc dzisiaj do garnka lądują filety z kurczaka i cała włoszczyzna, czyli yy, chciałam powiedzieć papryka, yy, por, seler, marchewka, no taka włoszczyzna, jakiej używacie, lubicie, na przykład do rosołu. Ja tutaj dodałam to, co miałam. Teraz to pogotuję do miękkości i z tego będzie farsz do tych placków, co Wam wczoraj pokazywałam, do tych tureckich. Tylko najpierw muszę to ugotować, to musi wystygnąć, ja to zmiksuję, zblenduję i takim farszem będę nadziewała właśnie placki tureckie. Także to też Wam pokażę.
Witajcie już twarzą w twarz. Słuchajcie, ja mam dzisiaj właśnie wolne, yy, tak jak Wam mówiłam. O, cześć kokutku. A Koko wczoraj się nauczyła daj głos komendy, także... Także tak, potem Wam pokażę, jak nie zapomnę. Ja mam dzisiaj wolne, ale mam masę rzeczy do zrobienia. Tak sobie wymyślałam, że chciałam sobie trochę dom posprzątać, zrobić te yy, jówki, <laughs> bo to się tak nazywa, ja zawsze zapominam, jak to się nazywa. No i miałam wczoraj na noc nakładać ten samoopalacz, ale nie nałożyłam go z dwóch względów. Po pierwsze mi się nie chciało, już tak wieczorem nie bardzo, a po drugie stwierdziłam, że kurczę, no wiecie, raz go nałożyłam na noc, no i mi się udało, nic mi się nie porobiło, żadne plamy ani nic, ale niech mi się teraz porobią, to mi się to do wesela może nie zmyć. Więc rano wstałam, wypiłam kawę, ogarnęłam się i wysmarowałam się tym samoopalaczem. Zamierzam go podtrzymać cztery godziny. No i później zobaczymy i żyjemy. Mąż mi naprawił prostownicę, także moi państwo, no, dobrze jest mieć zdolnego męża, nie? Ale w dalszym ciągu, jak macie coś do polecenia, to ja bardzo chętnie poczytam, bo wiecie co widziałam? Oglądałam właśnie ranking dziesięciu najlepszych prostownic i powiem Wam, że jest jedna taka petarda, że ona w ogóle jonizuje, coś tam jeszcze robi, no tak wszystko mająca, no ale cenę też ma prawie tysiąc złotych, także trochę, trochę dużo, nie? No ale, ale fakt faktem, że warto jest nawet jak działa, wymienić prostownicę raz na kilka lat, bo ta technologia idzie tak do przodu i to jest taki przeskok, że Czasami warto, bo wiecie, te stare, no przypomnijcie sobie te pierwsze prostownice. Przecież te blachy takie, bo to blachy były normalnie. Jak to, wiecie, było aż czuć, że jak włosy się takim gorącym, jakby się je prasowało zwykłym żelazkiem. A, a porównajmy sobie teraz na przykład tą moją Remingtona, tą Shine. Ona jest w ogóle bardzo dobrą prostownicą, ona pięknie kręci loki. Ona, ja naprawdę bardzo dużo prostuję włosy, bo ja mam, wiecie, króla lwa na głowie, mm, Hakuna Matata, więc ja bez prostownicy ani rusz. Ale no pomimo tego, że te moje włosy są tak tą prostownicą i nie, nie zawsze używam termoochrony, bo ja po prostu o tym nie pamiętam. Ja lecę ciach, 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 ciach i mi się przypomni, jak dam, wiecie, po myciu tą termoochronę, no to ona jest, a tak w trakcie prostowania rzadko kiedy. Dobra, tu mi się gotuje farsz. Jeszcze się pogotuje z piętnaście minut, myślę. Ja za ten czas zrobię sobie jakąś kromkę, wezmę swoje tabletki i biorę się za sprzątanie, a my widzimy się w trakcie dnia. Dobra, moje drogie dziewczyny, panie i panowie, przygotowałam sobie już wcześniej farsz. Tak jak Wam mówiłam, farsz wygląda tak. Tu są warzywa i kurczak, filet z kurczaka, a warzywa włoszczyzna taka jak do rosołu. Można do tego przysmażyć cebulkę. Ja przysmażyłam właśnie trochę cebulki. I do tego, czekajcie, muszę sobie, bo to ciasto wbrew pozorom jest bardzo cieniutkie. Ja Wam to zaraz pokażę. Zobaczcie. O, w ten sposób. To są takie plastry ciasta. Coś takiego na Allegro chyba czternaście złotych albo siedem złotych, już teraz nie pamiętam. Trzeba byłoby zobaczyć. Yufka. Odkładamy sobie to. I zobaczcie. O kurde, urwałam sobie już niechcąc. Czekajcie, może będzie mi wygodniej z tej strony. Chyba jest to obojętne. Tylko właśnie to ciasto czasem jak jest troszkę zagniecione, to może się tak rwać. Ale to nie szkodzi. Ja sobie z nim poradzę. I teraz tak, od czego zaczynamy? Ano może od tego, żeby wziąć łyżkę. Jakąkolwiek. O. Pyk. Pyk. Już nie będę tego przekładała na miseczki. Zrobię pierwszego takiego. Jak nam się tu porwie trochę, to słuchajcie dziewczyny, luz, bo to i tak się wszystko zakrywa. Zwijamy to w coś takiego. Oczywiście można tego farszu dać więcej.
Ja to zobaczę, jak mi to będzie szło, bo powiem Wam, że z serem dawałam tak bardzo podobnie, jak robiłam z kilkoma rodzajami sera. Widzę, że tutaj opakowanie było troszkę zagniecione, przez co teraz mi się troszeczkę gorzej odczepiają te placki. No jak macie paznokcie, to też trzeba uważać, żeby dziur nie porobić, wiecie. Ale ekspresem to idzie. I tak samo to obsmażanie tych placków też jest, bo to dosłownie chwilkę z jednej, chwilkę z drugiej. To ciasto jest bardzo cieniutkie, więc naprawdę można to też zawijać w różne... Tak, tak, tak. No ja na razie obwijam tak, ale właśnie jak robiłam z serem, to już później mi się znudził ten taki standardowy sposób, więc sobie trochę w trójkąty pozawijałam. Zobaczymy, może tutaj też tak zrobię. Ale zobaczcie, jak cieniutkie jest to ciasto. To jest jak papier. Ale ono tak jakby troszeczkę puchnie. Jest takie chrupiące, naprawdę ciekawe. My to dzisiaj będziemy jedli właśnie usmażone z barszczykiem czerwonym. Więc taki ala krokiecik. Pisałyście mi chyba nawet Ola, że ona w ten sposób robi naleśniki. No to to jest dokładnie na tej samej zasadzie, tylko że tutaj to ciasto jest takie dużo bardziej chrupiące jak ciasto naleśnikowe, bo ono naprawdę, ja Wam pokażę, jak ja to usmażę, jak to super tak w ogóle chrupie w zębach. Czekajcie, bo ja nigdy nie wiem, czy to jest jeden, czy to już dwa wzięłam. O, pyk. Pomimo tego właśnie, że ono jest takie cieniutkie, to ono potem, ale jednak chyba, wiecie co, ja będę tego farszu troszkę mniej dawała, bo nie wiem, jak mi się to będzie potem obsmażało. Obczajmy. Tak. I tak. Mówię, tutaj trzeba naprawdę uważać na paznokcie, żeby sobie nie zrobić ała. A można w to też nawet sam ser żółty zapakować. I wtedy macie takie ciągnące, chrupiące przekąski. Ja nawet myślałam, czy by się nie dało w to, pewnie, żeby się dało, samej parówki zawinąć. Jak nie zapomnę, to spróbuję.
O, także ja sobie to zwijam do końca, a z wami widzę się za chwilę. A tu, dziewczyny, jeszcze jeden patent wymyśliłam. Tak na szybko, bo tak się zastanawiam, czy mi tego farszu starczy. I mam paróweczki cielęce, mam trochę sera żółtego. I zobaczcie, tak sobie wymyśliłam, że ser obwinę w paróweczkę. W parówkę. Czemu tak zdrabniasz, kobieto? Poczekajcie, przygotuję sobie tu o, jeden placek, dobra. I teraz tak, tak. A nie, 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 wróć, rozpędziłam się. To najpierw tak, i tak, i tak. O. I teraz takie coś. I zobaczymy, co z tego wyjdzie. Bo to też może być niegłupie, ale na razie sobie skończę na tyle, ile mi starczy yy, z tym farszem, a z parówkami będziemy lecieć, jak już nam coś zostanie. Dobra, dziewczyny. Ja sobie zawinęłam tylko dwadzieścia, nie zawijałam więcej, bo nas jest dzisiaj mało w domu i tak, wiecie, lepiej zjeść za świeża, aniżeli... Psy, a co wy się tutaj tak ekscytujecie? Przecież to nie dla was. Smażę na dwóch patelniach, dzisiaj tych do naleśników, bo... Wiecie co, ja po prostu jeszcze nie wymieniłam patelni, a te co mam, one już mnie tak denerwują, że już mi się chyba nie chce z nimi tutaj użerać. Więc smażymy sobie to na złoty kolor. Myślę, że na dwóch patelniach będzie sporo szybciej. O, tu mi się odwinął rożek, powinnam go, yy, powinnam go podwinąć. Jak mi się to zesmaży, to wtedy się nie będzie odwijało. Tak jak tu na przykład widzicie, tu już jest złapany, no ale ten kolor musi złapać troszeczkę lepszy. Jest to tak uniwersalne i naprawdę szybkie, bo wbrew pozorom, że, ten, że to ciasto jest cieniutkie, że to, że tamto, to to się naprawdę i tak dość szybko robi. No i y, ja nie wiem jak wy, ale ja na przykład lubię jeść krokiety, ale nie cierpię ich robić z tego względu, że ja bardzo nie lubię tego etapu panierowania w bułce. To mnie zawsze odstrasza.
Zresztą to ma naprawdę inny smak jak naleśnik. To trzeba spróbować, to jest bez porównania i wiecie co, super. Koko, no coś ty się tak tu uparła. Na razie to smażę na małym ogniu, żeby tego nie spalić, ale bez porównania to smakuje lepiej i super by smakowało, wiecie co, z nutellą. Jak to takie fajne, chrupiące ciacho i do tego taka ciepła nutella, czy jakiś dżemik, coś takiego, naprawdę fajny pomysł. Więc myślę, że jest to dość ciekawa alternatywa. Kokolandia, no nie dam ci tego, no patrz jak się nauczyła. Mówię, Koko się nauczyła dawać głos i teraz myśli, że jak będzie tu stała i dawała głos, to wszystko jej do dziobka wpadnie. Dobra dziewczyny, ja sobie smażę i odezwę się do was, jak już skończę. Dobra, jestem już, witajcie twarzą w twarz. Poczekajcie chwilę, bo ja mam dzisiaj dzień sieroty pokładowego. Normalnie sierota pokładowa to mało powiedziane. Powiem wam szczerze, że... Czekajcie, raz i dwa, chociaż ja na razie nie będę jadła, bo ja już A! Zjadłam dwa przy próbowaniu. Są pyszne, no mówię, robi się to ekspresowo, także bardzo serdecznie wam polecam. Nie wiem, czy słyszeliście, jak to chrupie, ale dość długo to ciasto utrzymuje chrupkość. Także yufka, fajna sprawa, serdecznie wam polecam. Tylko wiecie, co się stało? Poparzyłam sobie palca. I to tak go wsadziłam, chciałam podwinąć rożek. I wiecie, jak mi pod paznokieć ten gorący olej wleciał. Jezu, aż mam gęsią skórę, jak o tym mówię. Tak mnie napiernicza. A oczywiście w domu mam y, wszystko. Wszystko, uwierzcie mi, tu by się nawet, nie wiem, na trąd jakiś egipski coś znalazło. A na oparzenia nie ma nic. No bo po co ma być, nie? Cholera jasna. No i tak moczę ten palec w zimnej wodzie. Owijam ręcznikiem papierowym i tak już troszkę jakby mniej, ale już z godzinę siedzę, słuchajcie, z tym obolałym palcem. Więc powiem wam szczerze, że szału nie ma i tak liczę, że to wiecie, za chwilę może przestanie mnie boleć, bo muszę iść to pranie składać, a tu, tu mokra ręka, tu suche pranie, no tak ni cholery mi się to, słuchajcie, nie, nie łapie jakoś razem. I też tak ubrałam sobie stary swetr do sprzątania, tak się tutaj, wiecie, jak stróż w Boże Ciało. I tyle, co sobie kurze trochę pościerałam, trochę tak ogarnęłam. No i siadłam i siedzę, bo, bo mnie paluszek boli, no cholera jasna.
Oj, aj, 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 aj. No ale wiecie co, może ja sobie zrobię małą kawę, wypiję tą kawę, może jeszcze właśnie chwilę posiedzę, to mi troszkę przejdzie, bo jakaś tragedia. A mówiłam wam, że prostownica naprawiona? Mówiłam, mówiłam. Teraz będę przeżywać tak, jakbym miała nową. To je bolący palec. Tu nic do jedzenia nie ma. Mati chodzi, dzisiaj tak asystuje. Tak dziewczyna asystuje, że to jest po prostu siok w trampkach. A ja dzisiaj jeszcze tego live'a, jeszcze skoko do szkoły. Oj, powiem wam. I do tego paluszek. No paluszek i główka szkolna wymówka. No ale co zrobisz, jak nic nie zrobisz? Że trzymajcie kciuki, żeby mnie to przestało boleć, bo mnie to do jasnej anielki doprowadza, Matyuniu, ale to nie jest dla ciebie jedzonko, to dla dzieci. Zresztą ty już i tak spróbowałeś z matką. Dobre, nie? Tobie też smakuje. Także takie buty, moje drogie dziewczyny. Jakby ktoś nie wiedział, jak sobie zorganizować dzień, to można go sobie zorganizować w ten sposób, że można sobie poparzyć paluszek. I wtedy wszystko inne schodzi na drugi plan. Boże, czemu to mi robi? Czemu to mi nagrywa? Okej. Ale jówkę naprawdę bardzo Wam polecam, bo to jest takie coś inne. Do tego jeszcze barszczyk w kubeczku, taki do popicia i idealny obiad. I z tymi parówkami z serem też dobre. Ten ser się tak fajnie ciągnie. Do tego jakiś sosik czosnkowy czy coś. Rewelacja. Następnym razem właśnie zrobię tak, że zrobię tylko z tymi parówkami. Wezmę parówki cielęce, te takie one są malutkie, idealnie pasują do tych jufek. Pycha, pycha, pycha. O, jakiś tu plażing, klakson jak zwykle na posterunku. Miki se zasnął, zobaczcie, jak mu głowa spadła. Zasnął se chłopak. O, o, nic nie patrzymy, nic nie podglądamy, no co ty. A ty co się tu drzesz? Sikuj rób. A tu Szafciu leży. Szafciu leży, klusek na paletach stoi, żeby był wyższy. Cześć chłopaki. Jak tam? Jak tam, co tam? No przestań, żeż. Koko, nie krzyczymy na Szafcia. Szafciu to jest najlepszy fąfel wszystkich piesków. Boi się go? No to chodź do mnie. Jak się go boi, to chodź do mnie. Olinek ma wszystko w pędzlu. Kompletnie się nie przejmuje.
Bezpieczna odległość. Bardzo bezpieczna odległość. <laughs> Czaisz się? Koko! Co tak czajnikujesz na niego? Szafir jest gość. Szafir jajka wysiaduje, których nie ma. A ja cały czas chodzę z ręcznikiem i tu mam jeszcze kostkę lodu wsadzoną. Bo już taka chwila była nawet, że myślałam, że mi przejdzie, ale niestety. O, coraz bliżej, granica się zaciera. No ty, ty weź, daj mu buzię, a nie się tam streszujesz. A u pana co tam słychać? Szamka dobra jest? No pobawiłaby się z tym szafirem, a ten szafir taki niedomyślny. No ja cię proszę. No ja cię, Pietrusze, nie chcę bawić się z tobą. A Mati jest. Cześć, Matyldowcu. Cześć, Matyldowcu. Co tam? Duża piękności. Co tam duża piękności. Widzisz, jak Koko robi do szafcia podjazdy? Uff. Niebo jest piękne, bezchmurne i nie jest jakoś strasznie zimno, ale wiatr jest taki zdradziecki. Wiatr jest bardzo zdradziecki. Tylko nie nadepnij na łapy, Alwuś, bo coś tak wystartowałeś. Poszły sobie Alpacina. Tylko szafir nie zatrybił. No cóż, idziemy do domku. Matka idzie. Co ty się tam tak drapiesz, Mati? Hej, Matylda. Matunia. Halo. Do ciebie mówię, co ty się tam tak drapiesz? Aha. Jest. Sprawdza, czy coś ciotka nie zjadła bez ciebie, nie? Ciotka nic nie zjadła, ciotka grzeczna jest. I w dodatku na diecie. Coś z tymi alpakami dogadać dzisiaj się nie... A ty cały czas myślisz, że ja tu coś mam do jedzenia. No niestety nic nie mam, wiesz?
Nic niestety nie mam. Następna się drapie. Pchły was jakieś oblazły, czy o co chodzi? Ja pierdzielę. Stara głupia, tak się załatwić z tym palcem. Dobra, idziemy do domu, bo mnie tu boli, jak jest ciepło. Wiecie co? Powiem wam szczerze, że to ewidentnie nie jest mój dzień. Siedzę, czekam, kiedy mi pralka skończy. No i idę zobaczyć, ile tam jeszcze zostało. A okazało się, że jej w ogóle nie włączyłam. Zimne, bo to już kilka godzin minęło. Ale dalej cudownie chrupie. I naprawdę fenomenalne jest to ciasto. Nie tylko mi smakuje, bo to jest jeszcze jedna artystka. Marty, co ja włączam kamerę, to ty się drapiesz. Ty masz jakiś stres pourazowy, jeżeli chodzi o kamerę, czy o co chodzi? Hmm? Bo ja tak naprawdę to nie kumam. Ja wiem, że ty czekasz. Ja to doskonale rozumiem. Jak kto czeka, ten się doczeka. Także spokojnie. Mm. Robiłam sobie kawę. I oczywiście mi zrobiło tylko pół kawy, bo się kawa skończyła. Kokusia, a na co ty szczekasz? I tak cały czas. Czego się nie wezmę, to mi nie idzie, aż, aż się trochę boję tego live'a dzisiaj. Co dziewczynko, na co szczekasz? Jakiś alpak do domu przyszedł, czy o co chodzi? Mhm. Rozumiem, wiecie o czym sobie teraz jeszcze przypomniałam? Jakieś dwie godziny temu powinnam zmyć ten samoopalacz. Ale nawet nie mam mowy, teraz go nie zmywam, bo jakbym wsadziła rękę do tej ciepłej wody, to bym się chyba popłakała. Trudno, będą plamy, to będą, zmyję go wieczorem.
Chociaż tak nie wygląda, żeby gdziekolwiek jakieś plamy się robiły. Tutaj nawet tak dość ładnie wygląda. Chociaż mówię, kamera i tak nie oddaje, on jest dużo ciemniejszy yy, bez kamery. Jak w kamerze. Kochanie, o co chodzi? No i zrobiłam sobie wreszcie kawę po wielu próbach. Dorobiłam sobie. Nie wiem nawet, ile to ma kalorii. Ale to jest sam kurczak i warzywa w środku. No tylko tyle, że to obsmażanie na oleju może dodawać kaloryki. Ale mówię, to ciasto nawet zimne jest chrupiące. Kurczę, i tak się zastanawiam, czy ja w ogóle dzisiaj do szkoły z Koko pojadę. Czekajcie, muszę sobie wziąć mój zimny okład, bo tak chwilę mi się to ociepla i zaczyna mnie boleć. Bo powiem wam szczerze, coś bardzo słabo ja to widzę. Co, maluszku? Ale Matyldzie jeszcze zmywarka skończyła. W tym domu nic nie można zjeść. Nie mam już, zobacz, koniec. Bez jednego naczelnego sępa. Ale widzicie, Koko nie jest nauczona. Ona leży, ona patrzy, widzi. I ją to w ogóle nie interesuje. Ja mówię, kurde, gdzie tu z Matyldą człowiek popełnił ten błąd? Już nawet nie pamiętam. No ale tak sobie podjadamy. Boże, jaka dobra kawa. Kurde, no jak mnie ten palec boli, no. Już mi się tu kostka lodu prawie stopiła. Miałam taką dużą włożoną. Ale już mi woda cieknie, więc... O, przyszła i Tosia, a ja później, wiecie co, wycieram kurze. Wszędzie pełno łapek. I to kocich łapek, no ale co się dziwić, jak to kocisko, zobaczcie. O, o, o! I teraz cię Matylda zje. A, widzisz? Matylda uznaje, że jak coś jest na stole, to jest do jedzenia, więc koleżanko, złaś.
Bo możesz paść ofiarą Matyldy. Moi drodzy, będę kończyła już dzisiaj tego vloga. Idę go zaraz dla Was zmontować, bo już nie mam dużo czasu, jest piętnasta. Muszę go zmontować, wrzucić dla Was i jeszcze ogarnąć się tutaj na tego live'a, podładować sprzęty. No i, no i mam nadzieję, że mi się uda z Kokolandią do tej szkoły pojechać, bo jeszcze miałam, dostałam super wiadomość, jutro jadę do pracy z Matyldą. No i się okazało, że tam gdzie jedziemy jest jakaś w ogóle droga rozpruta i tam nigdzie nie ma parkingu, a tam nawet jak nie było drogi rozprutej, to jest masakra z parkingiem. Więc tak próbuję sobie w głowie poukładać, wymyśleć, gdzie, gdzie by tu zaparkować, ale jakoś średnio mi idzie. Dobra, dziękuję Wam pięknie. Do jutra. Cześć.